Zadanie dwudzieste szóste, maj dwa tysiące dwudziestego trzeciego, zadanie za cztery punkty. Dany jest ostrosłup prawidłowy czworokątny, wysokość ściany bocznej tego ostrosłupa jest nachylona do płaszczyzny podstawy pod kątem trzydziestu stopni i ma długość równą sześć. Zobaczę rysunek, mamy do tego odpowiedni rysunek. Oblicz objętość i pole powierzchni całkowitej tego ostrosłupa. Zapisz obliczenia. No to zaczynamy od wzorów. Mamy obliczyć objętość. Wzór na objętość dla dowolnego ostrosłupa to jest jedna trzecia pola podstawy razy wysokość, a pole powierzchni całkowitej to jest jedno pole podstawy dodać pole powierzchni bocznej. Tych wzorów użyjemy przy końcu zadania do tego, żeby obliczyć to, co trzeba. Teraz zajmiemy się trójkątem, który nam tutaj się właśnie objawił na rysunku. Wysokość ściany bocznej jest nachylona do płaszczyzny pod, podstawy pod kątem trzydziestu stopni. Tutaj mamy wysokość ostrosłupa, a sześć jest wysokością ściany bocznej. Trójkąt ten, który tu jest na rysunku zaznaczony, zapiszemy sobie osobno trzydzieści stopni, kąt prosty sześćdziesiąt stopni i przypomnimy sobie własności właśnie dla takich trójkątów trzydzieści, sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt. Najdłuższy bok to dwa a, naprzeciwko trzydziestu stopni jest a, naprzeciwko sześćdziesięciu a pierwiastek z trzech. No i z rysunku wiemy, że najdłuższy bok to sześć. Skoro dwa a to sześć, no to w takim razie jedno a to trzy, czyli a wynosi trzy. Stąd wiemy, że wysokość jest równa trzy. Ten trzeci bok to a pierwiastek z trzech, czyli to będą trzy pierwiastki z trzech. Tutaj są trzy pierwiastki z trzech. Gdy sobie dorysujemy bliźniaczy trójkąt, to tutaj również są trzy pierwiastki z trzech. Gdy dodamy, to otrzymamy długość krawędzi. Trzy pierwiastki z trzech dodać trzy pierwiastki z trzech, to jest sześć pierwiastków z trzech i tyle wynosi długość krawędzi podstawy naszego ostrosłupa. Chyba wszystko mamy do zadania. Postaramy sobie, postaramy się obliczyć po kolei wielkości. Zaczynamy od pola podstawy. Pole podstawy to pole kwadratu, czyli a do drugiej. Czyli pole podstawy to będzie sześć pierwiastków z trzech do potęgi drugiej. Czyli pole podstawy to sześć razy sześć trzydzieści sześć, pierwiastek z trzech do drugiej to trzy, trzydzieści sześć razy trzy to jest sto osiem, czyli pole podstawy sto osiem. Obliczamy pole powierzchni bocznej. Na pole powierzchni bocznej składają się cztery takie same trójkąty, czyli cztery razy i A razy H przez dwa. Czyli pole powierzchni bocznej to cztery razy A, sześć pierwiastków z trzech i razy H, czyli wysokość ściany bocznej, czyli razy sześć przez dwa. Można sobie uprościć, tu jeden, tutaj będzie dwa, czyli pole powierzchni bocznej sześć razy sześć, trzydzieści sześć razy dwa, siedemdziesiąt dwa pierwiastki z trzech. No i wracamy do naszych głównych wzorów i już podajemy odpowiedź. Objętość to jest jedna trzecia pola podstawy, a pole podstawy to sto osiem, wysokość to trzy, no i ładnie trójeczki się skrócą i objętość będzie równa sto osiem. Pole powierzchni całkowitej to pole podstawy, czyli sto osiem, dodać pole powierzchni bocznej, czyli siedemdziesiąt dwa pierwiastki z trzech.